Wiem, że nie chcesz mnie już słyszeć ani widzieć. To nasze ostatnie spotkanie. Ja odchodzę. Chciałam cię tylko uprzedzić. Zamieszkam u wuja Hasana. To wszystko? To mhm. wszystko? Wynoś się. Gulperi, tu jesteś doskonale. Zami, chodźcie na dół. Co się stało? Zaraz zobaczysz szybko. W ten sposób witacie gości. Czemu tak patrzycie? Szkoda, że nie uprzedziłaś nas o przyjeździe. Przygotowalibyśmy się. Jesteśmy zaskoczeni. Mam cię informować o powrocie do swojego domu? Prawda, Czawidan? Nie musiałaś. Emirze, przystojniaku, w końcu jesteś. Ciociu Kadrije, jak się masz? Bywało lepiej. Wnieś walizki. Pomogę. Co ty mówisz, siostro? Co ci jest? Od jak dawna są małżeństwem? Nawet nie raczyli mnie zawiadomić. Emir jest zapracowany. Tak jakoś wyszło. Może to i lepiej. Chciałam zobaczyć swoją synową.